Cześć! Witajcie na kanale ByPersona w kolejnym odcinku. Ostatnio opowiedziałam Wam o plusach mieszkania w Portugalii, natomiast dzisiaj już nie będzie tak kolorowo, dlatego że porozmawiamy sobie o minusach życia w tym kraju. Powiem Wam, co mnie tutaj denerwuje, co mnie tutaj irytuje. Myślę, że bardzo dużo rzeczy może być dla Was sporym zaskoczeniem, dlatego jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek. Muszę jeszcze dodać, że ja dzisiaj podzielę się z Wami moją opinią, moimi przemyśleniami. To, jak postrzegamy dany kraj i życie w danym kraju, zależy od bardzo wielu czynników. To, gdzie mieszkamy, z kim przebywamy, na przykład to, czy mieszkamy na wsi, czy w mieście, czy żyjemy wśród Portugalczyków, czy żyjemy na przykład w miejscu, gdzie jest bardzo dużo osób z zagranicy, a z tą kulturą portugalską mamy dużo mniej do czynienia. Także jest bardzo dużo różnych czynników, które mają na to wpływ. Ja dzisiaj po prostu opowiem Wam to, co ja sądzę po dziesięciu latach mieszkania tutaj w Portugalii. Ja mieszkałam i w Lizbonie, i w Bragancie, i w Bradze, i na wsi, i w centrum miasta, także przez te dziesięć lat trochę takiego, wiecie, doświadczenia zdobyłam i na tej podstawie opowiem Wam, jakie moim zdaniem są minusy życia w Portugalii. Po pierwsze, wysokie podatki i nic w zamian. My tutaj w Portugalii płacimy naprawdę bardzo wysokie podatki i to jest pierwszy problem. A drugi problem jest taki, że płacąc tak wysokie podatki, naprawdę dostajemy od państwa bardzo mało. Państwo portugalskie nie jest w stanie czasami zapewnić nawet takich podstawowych usług swoim obywatelom i mam tutaj na przykład na myśli opiekę medyczną. Ta opieka medyczna moim zdaniem jest tutaj na dużo gorszym poziomie niż w Polsce, no ale to jest moje zdanie, każdy też może inaczej na to patrzeć. Jeżeli w ogóle chodzi o rozliczanie się tutaj, o płacenie podatków, to tak naprawdę każdy przypadek jest inny, bo to, ile podatku tutaj zapłacicie, zależy od bardzo wielu czynników. Od tego, czy mieszkacie sami, czy rozliczacie się sami, czy, czy z partnerem, czy macie dzieci i tak dalej, i tak dalej. Ja też nie jestem specjalistą od podatków, dlatego nie chciałabym się za bardzo na ten temat wypowiadać. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że niestety no, Portugalia nie jest krajem, który tworzy takie przyjazne środowisko do rozwoju biznesu, bo podatki wysokie płaci tutaj każdy, i osoba fizyczna, i osoby na działalności gospodarczej, i firmy. Zatrudnienie pracownika jest tutaj też bardzo drogie. Po prostu pod tym względem jest tutaj dużo gorzej niż w Polsce. Problem ze śmieciami. Niezależnie do jakiego regionu Portugalii przyjedziecie, to na pewno taki problem zauważycie. Po prostu tutaj w Portugalii śmiecie są widoczne wszędzie, na ulicy, na chodniku, czasami dwadzieścia metrów od kosza, bo po prostu komuś nie chciało się przejść i wyrzucić śmieci do kosza. Niestety jest to tutaj duży problem i wydaje mi się, że po prostu bardzo dużo ludzi niestety do tego problemu się przyzwyczaiło.
I tak jakby uważają, że no trudno, po prostu e, tak musi być. To tak czasami, jak wiecie, macie coś zepsute w domu czy w mieszkaniu, nie naprawicie tego e, od razu, tylko to tak zostawicie, to po prostu po jakimś czasie się do tego przyzwyczaicie i będzie to dla Was normalne. Mi się wydaje właśnie, że ten problem ze śmieciami e, tak tutaj wygląda. Po prostu Portugalczycy przyzwyczaili się, że jest tutaj e, dużo śmieci, że jest tutaj brudno. Jest to moim zdaniem bardzo duży minus e, Portugalii. Drożyzna i niskie zarobki. W Portugalii, szczególnie w tych ostatnich miesiącach, naprawdę można zauważyć, że wszystko bardzo, bardzo podrożało. To znaczy od długiego czasu jest tutaj drogo, ale te ostatnie miesiące po prostu jeszcze dużo bardziej pogorszyły sytuację. Drogie są nieruchomości, drogie są samochody, droga jest żywność. W ogóle utrzymanie się w Portugalii tutaj jest naprawdę bardzo drogie w obecnych, w obecnych czasach. A jeżeli jeszcze sobie porównacie do tego, na jakiej, na jakich poziomach są pensje Portugalczyków, no to już w ogóle zaczyna się robić coraz gorzej. W Portugalii w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku minimalna pensja wynosi osiemset dwadzieścia euro, z czego jeszcze musicie jedenaście procent zapłacić podatku, zostaje Wam siedemset trzydzieści euro. I jest bardzo dużo osób, które taką pensję dostają. Prawie siedemdziesiąt procent Portugalczyków zarabia mniej niż tysiąc euro miesięcznie. Takie są dane z ostatniego roku, niestety. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że tutaj w Portugalii jest też tak, że dostaje się czternaście pensji, a nie dwanaście pensji i to trzeba też wziąć pod uwagę. No i do tych wszystkich obliczeń brana jest tylko podstawa, a czasami jest też tak, że po prostu do podstawy dostajecie jeszcze jakieś tam inne dodatki, ale do tych, do tych badań, do tych statystyk brana jest tylko i wyłącznie podstawa. Natomiast no, trzeba powiedzieć, że te pensje są po prostu nieadekwatne do tego, ile kosztuje tutaj życie i bardzo dużo osób wyjeżdża z Portugalii, bo po prostu nie stać ich na godne życie w tym kraju. W ogóle jeżeli chodzi o pracę, jeżeli zastanawiacie się nad przyjazdem do Portugalii do pracy, to raczej jeżeli nie znacie języka, to polecałabym Wam duże miasta i tutaj z naciskiem na Lizbonę, bo w takich dużych miastach możecie w jakichś korporacjach znaleźć pracę. Nawet czasami poszukują ludzi z językiem polskim do call center. Jeżeli znacie francuski czy niemiecki, to też będzie Wam łatwiej, bo też często właśnie ludzi z takimi językami poszukują. Natomiast no, muszę Wam powiedzieć, że te pensje, które będą Wam proponowali, nie są zbyt wysokie i na przykład w Lizbonie będzie Wam się po prostu bardzo ciężko za taką pensję utrzymać. Muszę Wam powiedzieć, że Portugalia to nie jest kraj, do którego przyjeżdża się w celach zarobkowych. Tu raczej przyjeżdża się po to, żeby żyć. To nie jest też tak, że w Portugalii nie da się zarobić dużych pieniędzy. To nie jest tak, że w Portugalii nie da się zrobić dobrego biznesu, bo oczywiście jest to możliwe. Jeżeli jesteście ogarnięci, to po prostu dacie sobie radę wszędzie. Natomiast bez znajomości języka i w Portugalii będzie Wam po prostu dużo ciężej niż w innych krajach. Takie jest moje zdanie, po prostu.
Mieszkania, które nie są przystosowane do zimy. Tutaj w Portugalii jest naprawdę bardzo dużo mieszkań i domów, które w ogóle nie są przystosowane do spędzenia tutaj zimy. Bardzo dużo mieszkań i domów nie ma ogrzewania, nie są to budynki ocieplone i w dodatku mają jeszcze, wiecie, jakieś szczeliny między oknami. Także jeżeli przyjeżdżacie do Portugalii i chcecie tutaj w miarę normalnie spędzić zimę i nie zmarznąć, nie zamarznąć, to zwracajcie bardzo szczególną uwagę na to właśnie, żeby mieszkanie było nasłonecznione, żeby miało jakiekolwiek ogrzewanie, nawet jeżeli będzie to klimatyzacja, którą też się uda ustawić na ciepło, cokolwiek. Będzie Wam po prostu tutaj dużo łatwiej żyć, dużo łatwiej tą zimę przetrwać. Nie jest to też tak, że tutaj w Portugalii wszyscy Portugalczycy marzną w zimie, bo są mieszkania i domy, które mają centralne ogrzewanie, które mają kominki i tak dalej. Natomiast powiem Wam szczerze, że zauważyłam, że duża liczba Portugalczyków oszczędza na ogrzewaniu. Oni po prostu, nawet jeżeli mają w domach centralne ogrzewanie, to go nie używają, bo nie chcą za nie płacić, a na przykład wolą sobie te pieniądze wydać na to, żeby wyjść sobie do restauracji ze znajomymi, nie? Więc tak jakby no tutaj każdy decyduje sam też, na co swoje pieniądze wyda, ale zauważyłam, że oni właśnie jeżeli mają wybór, to wolą w domu zmarznąć i wydać te pieniądze po prostu na jakieś inne przyjemności. Piąta sprawa to brak szacunku do zwierząt. I tutaj e, chciałabym poruszyć parę tematów. Po pierwsze, w Portugalii jest bardzo dużo opuszczonych, e, wyrzuconych kotów i psów. Jeżeli chodzi o psy, to jest mniejszy problem, bo jest dużo miejsc, które się takimi opuszczonymi, bezdomnymi psami zajmują. Natomiast jeżeli chodzi o koty, no to jest sprawa dużo gorsza. Bardzo dużo gmin w ogóle, tak jakby wiecie, nie interesuje się tymi zwierzętami. Ma to tak naprawdę wszystko gdzieś i szczególnie gminy takie mniejsze, mniejsze wsie, mniejsze miasta, naprawdę no po prostu zostawiają Was samych sobie z problemem i nie pomagają w żadny, w żaden sposób. Nawet nie chcą czasami, wiecie, wysterylizować tych zwierząt, żeby one się po prostu nie rozmnażały. A co jeszcze mówić w ogóle o jakiejś opiece nad tymi zwierzętami. Także jest to duży problem i jest to coś, co bardzo mnie tutaj denerwuje w Portugalii. Dodatkowo chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że w Portugalii nadal obowiązują walki byków. I no niestety to nie jest tylko problem Hiszpanów, w Portugalii też to występuje, a najgorsze jest to, że po prostu jest to sponsorowane z publicznych pieniędzy. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku portugalski podatnik zapłacił dziewiętnaście milionów euro właśnie na sponsorowanie walk byków. No i wiecie, mówimy tutaj o, o kraju, gdzie brakuje wiecznie pieniędzy na wszystko, a na takie Dziwne wydarzenia, zawsze te pieniądze się znajdą, więc jest to naprawdę bardzo dziwne. W dwa tysiące dwudziestym roku został złożony projekt ustawy, która miała ograniczyć, zakazać rozdawnictwa publicznych pieniędzy właśnie na, na walki byków. No niestety większość partii po prostu głosowała przeciw. No i nadal dwa tysiące dwudziesty czwarty po prostu z pieniędzy rządowych, z naszych pieniędzy, z pieniędzy podatników te walki byków są sponsorowane. Co również mnie tutaj w Portugalii szokuje, to to, że w wielu wsiach są organizowane takie festyny, wydarzenia, nie wiem jak to nazwać, których główną atrakcją jest zabijanie świni. I po takim zabiciu świni publicznym po prostu organizowana jest impreza, gdzie wszyscy jedzą, piją i bawią się. No jest dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, a my mamy do czynienia z takimi rzeczami. Pozostawię to bez komentarza, bo, bo chyba mój komentarz jest tutaj zbędny. Biurokracja. Jeżeli myślicie, że w Polsce, w urzędzie jest ciężko coś załatwić, to uwierzcie mi, że w Portugalii jest dużo, dużo gorzej. Załatwienie często bardzo łatwej sprawy w urzędzie może Was kosztować czasami bardzo dużo nerwów i bardzo dużo czasu. Dodatkowo wiecie, te urzędy czasami tak jakby same nie wiedziały, co chcą. Oni proszą Was o jedno, później się okazuje, że musicie przynieść jakiś inny dokument. Raz zadzwonicie, powiedzą Wam jedną rzecz, drugi raz zadzwonicie, powiedzą Wam inną rzecz. Ciężko w ogóle jest znaleźć informacje na temat tego, co tak naprawdę jest potrzebne do danego procesu, bo urzędnik powie Wam jedną rzecz, w internecie coś tam jest napisane inaczej, a pójdziecie do prawnika i okaże, okaże się, że on jeszcze w ogóle całkiem inaczej na tą sprawę um, patrzy. Taka dezinformacja jest też takim dodatkowym problemem. W ogóle jeżeli pójdziecie do urzędu i mówicie na przykład po angielsku, a nie po portugalsku, no to może być to dodatkowy problem, bo tak jakby problem z, z urzędami dotyczy wszystkich, i Portugalczyków, i obcokrajowców, no ale ze względu na to, że obcokrajowcy często po portugalsku nie mówią, no to ten problem staje się jeszcze większy. Siódmy minus to mały wybór dań wegetariańskich i wegańskich. To z roku na rok tutaj w Portugalii e, wygląda naprawdę coraz lepiej, natomiast jeżeli porównamy to do Polski, no to tutaj jest zdecydowanie gorzej, zdecydowanie ciężej jest znaleźć coś wegetariańskiego i wegańskiego z naciskiem na wegańskiego. Ehm, powiem Wam tak, jeżeli jesteście w Portugalii, czy zamierzacie przyjechać do Portugalii i pójdziecie do portugalskiej restauracji, jeżeli nawet w menu nie znajdziecie um, opcji, która by Wam pasowała, to zawsze warto zapytać kelnera, czy taką opcję um, restauracja posiada. Bo często jest tak, że w menu, w karcie nie ma um, jakiegoś dania, a oni są w stanie Wam e, takie danie wegetariańskie czy wegańskie przygotować. E, także pytajcie, kto pyta nie błądzi.
Wiadomo, że jeżeli jesteście, wiecie, w restauracji gdzieś w sezonie, gdzie jest po prostu full, no to kucharz czasami może się nie zgodzić na to, żeby przygotować Wam jakieś specjalne, oddzielne danie, ale w innych przypadkach bardzo często oni naprawdę idą na rękę i coś tam Wam przygotują. Wiadomo, że będą restauracje, które zaproponują Wam um, pomidora z cebulą, ale będą też takie, gdzie kucharze są bardziej kreatywni i mogą naprawdę bardzo fajne danie dla Was wymyśleć. Niepunktualność i niesłowność. Portugalczycy są mniej punktualni niż Polacy. To Polakom może na początku szczególnie, jak przyjadą do Portugalii, bardzo przeszkadzać, natomiast po pewnym czasie po prostu się do tego przyzwyczaicie. Pewnych rzeczy po prostu nie da się zmienić i, i, no i trzeba się do nich po prostu przyzwyczaić. Często jest tak, że umówicie się z kimś na przykład na kolację, z jakąś grupą znajomych na dwudziestą, no i jedni się pojawią o dwudziestej, drudzy o dwudziestej trzydzieści, a jeszcze inni o dwudziestej pierwszej. Także no niestety tak to wygląda i wiecie, też jest czasami tak, że po prostu wy zaczniecie być mniej punktualni, bo jeżeli umawiacie się z kimś po raz trzeci czy czwarty na dwudziestą, a ktoś przychodzi o dwudziestej trzydzieści, no to następnym razem też przyjdziecie o dwudziestej trzydzieści, bo będziecie wiedzieli, że ta osoba po prostu i tak się spóźni. I wydaje mi się, że tutaj też tak Portugalczycy do tego podchodzą, czyli oni wiedzą, że po prostu zawsze ktoś się spóźni, więc oni też nie będą przyjeżdżać na umówioną godzinę, no bo po co tam będą czekać sami na kogoś, jak mogą przyjechać o tej godzinie, o której inni też spóźnialscy przyjadą. Niesłowność dotyczy przeważnie usług. Na przykład jeżeli umówicie się z kimś na wykonanie jakiejś usługi, to ta osoba może się po prostu w danym momencie nie pojawić, nie pojawić się w danym dniu i w danej godzinie, w którym, w której się umówiliście. Kolejnym minusem dla wielu osób może być to, że Portugalia leży daleko od Polski. Na przykład mieszkając w Niemczech, wsiadacie w samochód i za parę godzin jesteście w Polsce. No tutaj w Portugalii niestety tak to nie wygląda. Te wyjazdy trzeba często planować sobie po prostu dużo wcześniej, bo jedynym środkiem transportu, jaki mamy, jest samolot. Co prawda można oczywiście z Portugalii do Polski pojechać samochodem, natomiast będzie to po prostu podróż droga i podróż bardzo taka męcząca, wiecie, no to jest bardzo dużo godzin jednak jazdy, dlatego no, większość osób używa tylko i wyłącznie samolotu. Niestety używając tylko jednego środka transportu jesteśmy uzależnieni i jesteśmy uzależnieni też od cen, które no, w takich, wiecie, okresach świątecznych czy w sezonie naprawdę są bardzo wysokie. Dlatego my, mieszkańcy Portugalii, jadąc do Polski, bardzo często musimy sobie po prostu planować wszystko dużo, dużo wcześniej i wcześniej kupić bilet. Ale myślę, że też wiele osób, które decydują się na przeprowadzkę do Portugalii, zdaje sobie doskonale z tego sprawę i to nie jest, to nie jest problem. Zresztą wiecie, no coś za coś. Jeżeli chcemy pluskać się w oceanie i, i leżeć pod palmą tutaj w Portugalii, no to e, musimy wziąć pod uwagę to, że leży ona po prostu daleko od Polski.
Kolejnym dziesiątym minusem mieszkania w Portugalii jest zimna woda w oceanie. I powiem Wam, że myślę, że dużo osób nie zdaje sobie z tego sprawy, ale woda w oceanie w Portugalii jest naprawdę bardzo, bardzo zimna i dotyczy to całej Portugalii, może z wyjątkiem regionu Algarve. W regionie Algarve ta woda rzeczywiście może być cieplejsza, bardziej przyjemniejsza, te temperatury wody są wyższe, natomiast w całej reszcie Portugalii po prostu woda w oceanie jest naprawdę bardzo zimna. Ja tutaj w Portugalii, wchodząc latem do oceanu, zastanawiam się czasami, czy nie znajdę gdzieś dryfującej kostki lodu, bo woda jest tak zimna. Ale wiecie, jak się nauczycie, to po prostu do takiej wody zimnej będziecie wchodzić powolutku, kończyny zaczną Wam zamarzać, więc już po prostu nie będziecie mieć czucia i <laughs> będzie Wam po prostu wszystko jedno. Ja oczywiście sobie żartuję, bo, bo ta zimna woda w oceanie tutaj w Portugalii to jest duży problem, to jest duży minus. No niestety to nie jest Punta Cana, tak? To tutaj tak, tak ciepłej wody niestety nie mamy, ale powiem Wam szczerze, że po prostu da się do tego przyzwyczaić. Mi na początku było ciężko, ciężko mi się wchodziło do tej wody, natomiast teraz po prostu zamykam oczy, wchodzę, lecę i, i później jak się z takiej wody zimnej wyjdzie, to wiecie, człowiek się tak fajnie czuje, e, rzeźko i przyjemnie. Także po tylu latach już po prostu się do tego przyzwyczaiłam i już to po prostu nie jest dla mnie problem. Jeżeli zastanawiacie się, co ja tutaj jeszcze robię, pomimo tych wszystkich minusów życia w Portugalii, o których Wam opowiedziałam, to zapraszam Was na film, który nagrałam tydzień temu i opowiedziałam o plusach mieszkania w Portugalii. No w moim przypadku te plusy zdecydowanie przewyższają te minusy. I wiecie, jeżeli jest coś, co mi tutaj nie pasuje, to próbuję to zmienić. Jeżeli jest coś, na co kompletnie nie mam wpływu, no to próbuję to zaakceptować. Jestem bardzo ciekawa, co w ogóle na ten temat myślicie, jakie są Wasze spostrzeżenia, jakie jest Wasze zdanie. Dajcie znać w komentarzach. Zapraszam Was też do subskrybowania kanału. Jeżeli podobało Wam się dzisiaj, jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to dajcie też lajka, będzie mi bardzo miło. Chciałabym też bardzo, bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które komentują, które subskrybują, które dają lajki, bo jak wiecie, ten kanał dopiero raczkuje, zaczął dwa czy trzy tygodnie temu, także wszystkie te Wasze komentarze, lajki, subskrypcje są naprawdę dla mnie bardzo ważne i dają mi takiego kopa, żeby kontynuować, żeby nagrywać dla Was coraz więcej filmików. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Do zobaczenia w przyszłym odcinku. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa!